Poe. Kombo nieco droższe, jednak równie interesujące. W tym wypadku jednak musimy wycelować Huntsmana z na tyle niskim procentem fade'u, by tego pomarańczowego było względnie jak najwięcej, ale by też jednocześnie tego szarego nie było za dużo. W tym wypadku taki 84-85% jest, wydaje mi się, bezpiecznym rejonem, który właśnie zapewni nam to wszystko. A jak widzimy, tutaj ta koska leży naprawdę dobrze i ciekawie w dłoni. Idąc dalej, trafiamy na rękawice specjalistyczne LT Commander oraz Bayonetta Lore. Kombo za 2200 zł i powiem wam, że naprawdę kombo niecodzienne. W tym wypadku jednak ma ono prawo bytu ze względu na te żółte wstawki na rękawicach, które właśnie komplementują nóż Lore. Wiem, że jest to dosyć dziwne połączenie na pierwszy rzut oka, jednak poczekajcie chwilę, zastanówcie się z nim, poletajcie na serwerach i zobaczycie, że naprawdę jest ono warte uwagi. Idąc dalej, mamy Skeletona Blue Steela oraz Field Agenty. Ciemne i mocne kombo z naprawdę fajną kostką i naprawdę dobrymi rękawicami, no, które przede wszystkim są czystymi rękawicami. A więc jeżeli jesteście fanami takich kolorów, połączeń, czy chociażby kosy, albo nawet po prostu nie lubicie rys, myślę, że ten zestaw zadowoli was w 100%. Jest to już też z lekka droższy secik, bo powiedzmy za około 2,5 tysiąca złotych. Co prawda do tych 3000 dalej nam trochę zostaje, więc w razie to zostanie wam na jakieś inne fajne skinki, czy na przykład dobranie jakichś ciekawszych floatów. Jednak te skiny, co tutaj widzicie, za 2550 w tym momencie nagrywania byłem w stanie dostać. Kolejny zestaw to jeden z moich faworytów, czyli Karambit Lore oraz Broken Fangi Yellow Bandit. Ale jak sobie teraz patrzę, to za mniej więcej 100 zł w dół jesteśmy w stanie zejść i zapewne ogarnąć sobie ten zestaw. Oczywiście, jak widzimy, nie jest on czysty, bo kosa bez wątpienia jest porysowana, brudna, no i po prostu te rysy są widoczne. Jednak w tym zestawie właśnie tym karambitem możemy się nacieszyć bardzo dobrze. Tym słynnym karambitem i słynnym wykończeniem Lore. Na dłuższą metę powiem szczerze, że nie jestem pewny, czy przeszkadzałyby mi na przykład takowe rysy. Wiem, że na pewno jak sobie teraz patrzyłem, chwilę po prostu testowałem to połączenie i się po prostu nim bawiłem na serwerze, to mogę wam je na spokojnie polecić i stwierdzić, że jeżeli chodzi o lorkę i taki fajny zestaw, jest to dobry wybór. Kolejny zestaw to nowy Kukri Slaughter oraz Scarlet Szamachy. Specyficzne rękawice nie ma co, do których idealnie właśnie pasuje skin Slaughter ze względu na ich charakterystyczne dosyć wzory, które jesteśmy w stanie znaleźć, które właśnie można też zaobserwować właśnie na nożu i rękawicach. To właśnie ten element spaja je w całość i tworzy takie oto połączenie. No i dodatkowo oczywiście kolor, myślę, też robi tutaj jakąś robotę, o tym nie trzeba mówić. Idąc dalej, mamy w pewien sposób klasykę, jakim są Cobalt Kursy oraz Flipa Dopplera w Phase'ie trzecim. Niebiesko-ciemne połączenie przyciąga uwagę od razu i dużym plusem tutaj tego zestawu jest niewielka ilość rys oraz wcześniej wspomniane niezwykle intensywne kolory, w tym wypadku niebieski. Koszt tego zestawu też powiedzmy jest dosyć przystępny, bo wynosi nieco ponad 2600 zł, ale oczywiście kto co woli. M9 Rustcoat oraz Ledery to kolejne połączenie za podobną cenę. W tym wypadku nie poszedłem w Constrictory, a właściwie w coś troszkę innego i co polecaliście dosyć często jakiś czas temu, czyli właśnie ledery. Brązowe rękawice z elementami tego Brązowego, powiedzmy, to wyglądają naprawdę ciekawie i przyjemnie dla oka, a sama M9 dodaje też temu wszystkiemu takiego, powiedzmy sobie, prestiżu. W tym wypadku akurat M9 też nie posiada jakiegoś zawrotnie wysokiego floatu, bo jest to bodajże 0,54, a więc całkiem duże pole do manewru jeszcze jest. Stiletto Tiger Tooth oraz Specialist Glovesy Foundation to naprawdę ciekawe połączenie. Posiadamy tutaj biało-szarawe rękawice właśnie z dodatkami w postaci tego koloru pomarańczowego, który właśnie na tle tego białego bardzo fajnie i ładnie kontrastuje. Rękawice jak i kosa, jak widzicie, są czyste, a więc też nie powinno nas to za bardzo rozpraszać. No i przede wszystkim myślę, że jest to dosyć niespotykane combo, które myślę, że zaciekawi Was, jak i wszystkich, z którymi będziecie grać. Dalej mamy Dopplerka w Phase drugim oraz rękawice Vice'y. Są to niestety rękawice w stanie Battle Scarred, wiem, jest to też gucik, jak najbardziej rozumiem, także zapewne części z Was on nie siądzie, no ale powiem tyle, freak you guys, mi ono naprawdę fajnie siedzi. Ten fioletowo-różowy kosy genialnie dopełnia się z różowymi rękawicami i pomimo nawet tych widocznych rys natakowych, jest to zestaw godny polecenia i zestaw, z którym ja osobiście nie wstydziłbym się latać. Także też mogę go na spokojnie polecić. Duży potencjał do upgrade'u też tutaj pozostaje, bo wystarczy tego Dopplera powiedzmy zmienić na jakieś innej kosy, a od takiego guta do motylka jest naprawdę kilka dobrych tysięcy różnicy. Bayonet Autotronic oraz Slingshoty to kolejny zestaw, jednak myślę, że lepiej wyglądających i kompletnych nie ma. Jeżeli zerkniecie sobie, słuchajcie, na ostrze, to kolor biały jest w niewielkiej tutaj ilości, czy też bardziej srebrny kolor. W tym wypadku występuje on na końcu ostrza. Reszta, jak mówiłem, jest czerwona. I podobna sytuacja jest na rękawicach, gdzie tym głównym kolorem jest właśnie czerwony, ze wstawkami w kolorze białym w paru miejscach. Te właśnie detale przekonują mnie do tego, że zestaw ten wybierać możemy od razu. I teraz bardzo specyficzny zestaw, czyli mianowicie Imperial Plate z Black Pearlem. No tylko problemem jest nasz budżet, który nie pozwala wybrać niestety niczego innego niż obieraczkę. Jednak jest to na tyle ciekawe combo i możliwe, że dla tych kilku koneserów skinów będzie to zestaw na tyle ciekawy, że rozważał o niego po prostu przez ułamek sekundy. Ten też ciemnofioletowy kosy uważam idealnie pasuje wraz z rękawicami, więc gdyby móc wrzucić też po prostu inną kostkę, byłyby to zapewne zniewalające połączenie, które można byłoby brać w ciemno. Talon Tiger Tooth sparowany został z Tiger Strike'ami, no tygrysi i spójny secik. Zarówno te ślady po pazurach i kolor zmaczowany tutaj są na najwyższym poziomie. Dostajemy i fajne, nietuzinkowe i takie po prostu niedefaultowe rękawice i właściwie to samo mógłbym powiedzieć o kosie, jaką jest Talon. Mały karambit, którym możemy również fajnie pokręcić. Skeleton Stain oraz Snow Leopardy to kolejny zestaw, tym razem za 2900. Biały zestaw w centki, który zauważymy zarówno na kosie, jak i rękawicach, naprawdę dobrze ze sobą siedzi i tworzy jedną całość. Tak jak sama kosa Stain po prostu w sobie jest dosyć średnich lotów, tak właśnie z tymi rękawicami wchodzi ona na naprawdę wysoki poziom, jeżeli chodzi o jakość skina. Kolejny zestaw to mocny zielony set Huntsmana Gamma Dopplera w fazie drugim oraz rękawic Emerald Web. Niestety są one w Battle Scarredzie, więc zadrapane one będą, jednak to ten zestaw oferuje nam już naprawdę klasę premium. Zarówno kosa, jak i skin właściwie do niej i rękawice nie są wybrane z przypadku i komplementują siebie nawzajem. Koszt to nieco ponad 2900, No ale jeżeli lubicie kolor zielony, to zdecydowanie warto. M9 Lore oraz Sports Glovesy Arid. Oba niestety w Battlescarredzie, więc lekka rys czy obdrapań tu czy tam niestety znajdziemy, jednak te nie powinny odwracać uwagi, że posiadamy jedną z lepszych kos oraz jej wykończeń i to samo właściwie mógłbym powiedzieć o Aridach. Dodatkowo uważam, że ten zestaw to najlepsze, co możemy właśnie wybrać, jeżeli chodzi o lorki, więc zestaw ten na pewno powinien nacieszyć nasze oko. I przedostatnie na dzisiaj będą Amphibiusy oraz Ursusik Doppler w fazie trzecim. No naprawdę czyste, piękne niebieskie połączenie o mocnych kolorach zawierające te super rękawice i jak mniemam przez wielu lubianych też kostkę. Ich połączenie to czysta finezja, jeżeli chodzi o niebieski kolor. W przypadku ceny oscylujemy w granicach właśnie 3000 zł, ale jest to zestaw bez wątpienia, którym się nie powstydzimy. I na sam koniec ostatni będzie Motylek Stained oraz Broken Funky Unhinged. Zestaw za co prawda 3003 zł, ale powiedzmy, że takie po prostu trzy kafle. Chciałem dodać tu jakiegoś motylka, co to by sensownie wyglądał, a nie po prostu był i padał właśnie to ciemne połączenie z Broken Fangami. Oczywiście mógłbym wybrać coś tańszego, jak jakiś zapewne Boreal Forest, czy też Scorched, ale nie byłoby to to samo, co w przypadku właśnie Staineda. Myślę jednak, że spełnia ono swoje jak najbardziej założenie, czyli wygląda naprawdę dobrze i przede wszystkim <laughs> możemy nim na spokojnie machać, trzymając tą kostkę. Jest drogo oczywiście, jednak no pułap motylków, jak widzicie, jest olbrzymi, a przynajmniej na nasz budżet obecnie. Jednak mimo tego, moi drodzy, mam nadzieję, że spodobał wam się dzisiejszy materiał i wszystkie zestawy, jakie przygotowałem, albo przynajmniej do czegoś was, słuchajcie, natchnąłem. Zostawcie like oraz suba pod tym filmem, ciepło zachęcam i co? Widzimy się niebawem w zestawie za 4 klocki. Na teraz jednak dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!